Czy to już koniec aprecjacji dolara? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Witaj, Michał, cześć.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy dolar nie jest przewartościowany? Czy, czy wreszcie dolar będzie coraz słabszy?
Jeżeli chodzi o amerykańskiego dolara, to wydaje się, że wydawało się, że no, dolar będzie raczej słabł ze względu na to, że wzrosły oczekiwania na obniżki stóp procentowych w pierwszej połowie tego roku. To nastąpiło po publikacji inflacji P C E za luty w Stanach Zjednoczonych. Ta inflacja P C E jest zdecydowanie ważniejsza w Stanach Zjednoczonych ze względu na to, że to jest preferencyjna miara inflacji ze strony Rezerwy Federalnej i tu w zasadzie mieliśmy odczyty zgodne z rynkowymi oczekiwaniami, dwa i pół procent rok do roku, lekki wzrost, ale zgodny z oczekiwaniami. I inflacja bazowa P C E, czyli ta kluczowa dla Fedu, utrzymanie na poziomie dwa i osiem dziesiątych procent, więc no tu też się zbyt wiele nie zmieniło i właśnie te odczyty wskazywały na to, że to przybliża rezerwę federalną do obniżek. Ale z drugiej strony mieliśmy publikację początkiem kwietnia bardzo dobrych danych dotyczących takich perspektyw gospodarczych w Stanach Zjednoczonych. Indeks I S M dla przemysłu, czyli coś w postaci indeksu P M I, który pokazuje nam, jakie są nastroje wśród przedsiębiorców, powrócił powyżej pięćdziesięciu punktów, więc mamy powyżej tego poziomu, który jest oceniany jako ekspansja gospodarcza. Więc w momencie, kiedy mamy lepsze perspektywy dla przemysłu, który jest takim motorem napędowym gospodarki, no to to może wskazywać na to, że pojawia się jakaś dodatkowa presja inflacyjna, a oczywiście większa presja inflacyjna może oznaczać opóźnienie obniżek stóp procentowych. Więc z kolei no, nie możemy już jasno powiedzieć tego, że dolar będzie od tego momentu tracił. Oczywiście, jeżeli popatrzymy sobie na parę euro-dolar, no to ta para spadła nam do poziomu najniższego od połowy lutego. Mieliśmy okolice poziomu jeden zero siedemdziesiąt pięć tysięcznych. Natomiast jeżeli chodzi o indeks dolara, to on wzrósł do poziomów no, najwyższych od pięciu miesięcy, czyli od listopada, więc od końca listopada, więc oczywiście no, ten dolar jest mocny, ale niewykluczone, że jeszcze w tych najbliższych miesiącach dojdzie do dalszej jego aprecjacji.
Bo sytuacja jest też ciekawa z tego względu, że w strefie euro inflacja spada szybciej niż się spodziewano. I pojawiają się spekulacje, że E B C szybciej obniży stopy procentowe.
No jest to,
Zrobi to szybciej niż E B C też, niż Fed.
Może, może taka sytuacja nastąpić, ponieważ warto zauważyć, że Europejski Bank Centralny podejmuje swoją decyzję wcześniej niż Rezerwa Federalna w czerwcu. No a tu Rezerwa Federalna na przykład w maju może wysłać taki komunikat, że no nie wiadomo, czy te stopy procentowe w najbliższym czasie zostaną obniżone, więc jeżeli ta inflacja w strefie euro nie zaliczy jakiegoś odbicia w najbliższym czasie, no oczywiście ta niemiecka inflacja wypadła wypadła mniej więcej zgodnie z oczekiwaniami, no to, no to w, jeżeli nie będziemy mieli w kolejnych miesiącach takich innych danych, które wskazywałyby na jakieś odbicie większe presji cenowej, no to wtedy Europejski Bank Centralny mógłby zdecydować się wcześniej na obniżkę stóp procentowych. No ale jeżeli chodzi o takie czynniki inflacyjne, no to zarówno Europejski Bank Centralny, jak i Rezerwa Federalna doświadczają podobnych czynników inflacyjnych, takich działających na tą główną inflację. Jest to oczywiście cena żywności czy cena paliw, a w przypadku cen paliw, no to tu już widzimy tą presję wzrostową, bo jeżeli popatrzymy sobie na ceny ropy naftowej, no to w przypadku ropy Brent, no to mieliśmy testowanie okolic dziewięćdziesięciu dolarów za baryłkę, więc jest to bardzo wysoki poziom, powyżej tego, co obserwowaliśmy w zeszłym roku.
No, szef Fedu obawia się inflacji, powrotu inflacji właśnie w, ze względu na ceny ropy naftowej. Paweł o tym te swoje obawy tak sygnalizuje. Czy to, ale kiedy będą obniżki, to jest jak? No nie wcześniej niż w czerwcu bym oceniał. Co inwestorzy sądzą?
No w tym momencie spadły te oczekiwania na, na właśnie obniżki stóp procentowych w czerwcu. Jeszcze po publikacji inflacji P C E mieliśmy te oczekiwania na poziomie sześćdziesięciu pięciu procent na czerwiec, natomiast no teraz one spadają do pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu procent, więc można powiedzieć, że jest to taki rzut monetą, jeżeli chodzi o to, czy ta podwyżka, przepraszam, czy obniżka będzie, czy jej nie będzie. Niemniej no, trzeba też pamiętać, że Fed będzie się spotykał również w lipcu, więc no, ten lipiec jest w tym momencie najbardziej prawdopodobnym terminem, jeżeli chodzi o obniżkę stóp procentowych. Jeżeli oczywiście inflacja zacznie zaskakiwać zdecydowanie wyższymi odczytami, no to wtedy będziemy obstawiać wrzesień, bo trzeba pamiętać, że mamy taką dłuższą przerwę, jeżeli chodzi o właśnie o spotkania ze strony Rezerwy Federalnej.
Czyli jeżeli lipiec, to co i kiedy będzie się wkrótce działo z dolarem? Czyli powracam do tego pytania o aprecjację dolara, czy się skończyła.
Jeżeli faktycznie mamy na myśli lipiec, jeżeli chodzi o obniżkę stóp procentowych, no to myślę, że jeszcze dolar nie powiedział ostatniego słowa, w szczególności jeśli chodzi o parę U S D P L N, bo złoty pozostawał bardzo mocny w ostatnim czasie, pomimo tego, że euro było generalnie słabe, więc myślę, że tu perspektywa na U S D P L N może być raczej prowzrostowa, w szczególności jeżeli porównamy sobie to, jak, jakie są perspektywy dla gospodarek europejskiej, amerykańskiej czy, czy właśnie polskiej. No, w Stanach Zjednoczonych indeksy I S M powyżej pięćdziesięciu punktów, w Polsce poniżej pięćdziesięciu punktów, więc może się okazać, że no, ten wzrost gospodarczy w Polsce wcale nie będzie taki silny, jak oczeki-, oczekuje rząd, więc w takim wypadku oczywiście ta presja na umocnienie złotego może się nieco zmniejszyć. W przypadku złotego patrzymy oczywiście na to, co będzie robił Narodowy Bank Polski. No inflacja w Polsce oczywiście odbije od tego bardzo niskiego poziomu jeden przecinek dziewięć procent, natomiast to, jak wysoko odbije, będzie zależało od tego, jak, jakie czekają nas podwyżki, jeżeli chodzi o ceny energii. W tym momencie mamy oczywiście wzrost cen V A T u na żywność. On w pewien sposób na pewno przełoży się na wyższą inflację, natomiast kluczowy czynnik to będzie oczywiście to, jak wyższe ceny energii przełożą się właśnie na ten ogólny wzrost cen.
Czyli twoja prognoza na koniec roku, ile będzie kosztował złoty? Jak będzie wyglądała para U S D P L N?
No i jeżeli oczywiście założymy taki dosyć negatywny scenariusz, o którym przed momentem powiedziałem, czyli taką słabość gospodarczą ze strony, ze strony Polski, ale z kolei silną, silne Stany Zjednoczone, no to nie wykluczałbym wtedy, że U S D P L N wzrośnie w okolice cztery dziesięć, cztery piętnaście. No w tym momencie trudno mi jest oczekiwać, żeby U S D P L N spadł do poziomu trzy osiemdziesiąt. Taki scenariusz byłby możliwy w momencie, kiedy inflacja w Polsce jakoś mocno nie odbije, a dodatkowo będziemy mieli utrzymanie stóp procentowych i Fed zacznie obniżać stopy procentowe w czerwcu, więc taki scenariusz jest wciąż, wciąż możliwy, ale wydaje mi się, że raczej powinniśmy się przyzwyczajać do złotego bliżej czterech złotych lub powyżej tego poziomu, no ale oczywiście do końca tego roku jest jeszcze bardzo dużo czasu, bardzo dużo się może zmienić, więc na ten moment oczywiście taka prognoza może wynosić cztery dziesięć, cztery piętnaście, ale to, to może się jeszcze zmienić ze względu na to, jakie będą wypadać dane gospodarcze i jakie będą perspektywy ze strony zarówno Fedu, jak i Narodowego Banku Polskiego.
O tym, co dzieje się z kursem dolara, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, Ekspertem X T B. Dziękuję za rozmowę, Michał. Pozdrawiam.
Dziękuję również.